Witajcie moi drodzy, przed wami kolejna oprawa, kolejna pozyskana przeze mnie oprawa do kolekcji <clears throat> z opraw typu łyżka z P R L-u. Jest to oprawa y, O R Z siedem myślnik dwa, czyli O R Z siedem wersja, y, wersja druga. Y, to jest ta bardzo charakterystyczna łyżka. Ona jest taka, byśmy powiedzieli, y, ścięta. W sensie tutaj tak, tak jest ścięta. Y, jest aluminiowa. Korpus jest aluminiowy. O, tutaj jednego tego cybantu brakuje akurat e, produkcji e, zakładów. Nie wiem, czy tu widać. Zakłady metalowe Predom Mesko w Skarżysku Kamiennej, typ O R Z siedem dwa Cosinus e, osiemdziesiąt pięć I P dwadzieścia trzy, Made in Poland, dwieście dwadzieścia woltów, jeden razy dwieście pięćdziesiąt watów, rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. E, oczywiście sobie tą e, oprawę rozkręcimy. Mm, oprawa posiada tutaj takie, tutaj takie e, dwie śruby. Dwie takie śruby. E, powiem wam, jak się tak patrzy na tą oprawę, e, tu by spokojnie weszła rtęciówka czterysta watów. E, tylko czy by wszedł statecznik czterysta watów? No właśnie. Ale do rzeczy. Zaraz ją rozkręcę. Śrubki poluzowane. Tak się ją otwiera. No i co tutaj się ukazuje? Ano tutaj się ukazuje komora osprzętu. E, oprawa była pozyskana z Allegro lokalnie. Mm, była wystawiona też na O L X-ie. E, tutaj, tutaj była taka, wiecie, dwutorowa y, złączka, taka pomarańczowa, plastikowa. Nie wiem, chyba ze współczesnych już czasów.
Tutaj widzimy taki nalot troszkę rdzawy na stateczniku. Napisałem wiadomość do wysyłającego, jeszcze nie dostałem informacji zwrotnej, ale to gdzieś w komentarzach też jeszcze umieszczę. Bo słuchajcie, ktoś z fanów opraw wysokoprężnych, nie wiem, czy to nie jest kolega Gratis P R L. On powiedział coś takiego, ku mojemu zdziwieniu, ale, ale przyjąłem to do siebie oczywiście jako, jako cenną radę, bo o tym nie wiedziałem, żeby dobrze popatrzeć na, na ym, oprawkę. Ona wewnątrz i na zewnątrz to wszystko jest takie, to wszystko jest takie, albo to jest kolejny jakiś leżak ze strychu, y, tam w środku widzicie, albo ktoś ją rozebrał i po prostu wyremontował. Tam sobie leży, to nie jest Unitra Telpot, to już od razu wam mówię. To jest współczesny aluminiowy Miflex dwadzieścia mikrofaradów. Ja go tam po prostu wrzuciłem na luźno, bo tutaj nie było ym, kondensatora. Słuchajcie, ja tego statecznika nie demontowałem. Natomiast ja wiem gdzieś tam na jakichś filmikach czy zdjęciach, że te siódemki wersja druga, one, one chyba tak się na długość te, te kondensatory trzymały. Ja nie wiem, powiem szczerze, czy tam jest jakiś uchwyt. Tego wam nie powiem, bo nie wiem. Ale co wam powiem ciekawego, bo no, dołączałem sobie ten kon-, kondensator. Jak widzicie, użyłem Wago. Przewód jeden jest oryginalny do oprawki. Drugi jest też oryginalny, który jest ze statecznika, wychodzi ze statecznika na lampę, a do statecznika wchodził tu taki przewód aluminiowy. Ja go wywaliłem, ale się troszeczkę przestraszyłem, bo widzicie tą złączkę? Tam były takie śrubki z tak objechanymi łebkami, ale dałem radę je wykręcić. I co zrobiłem? Wykręciłem śrubki właśnie z tej y, złączki dwutorowej. Jak ulał pasowały tam. Także kwestia, że mm, te dwie śrubki wymieniłem.
Właśnie te. Wrzuciłem ten kondensator, zarobiłem przewód, podłączyłem go. Oczywiście uziemienie musi być, bo ja sobie nieraz dotykam, ona jest aluminiowa. Ja sobie nieraz dotykam opraw podczas pracy. I teraz pytanie takie moje, znaczy pytanie, to jest takie pytanie retoryczne, bo ja, ja nie znam y, y, odpowiedzi, jak na razie. Y, czy ona była używana? Nie wiem, czy była y, y, używana, ale powiem wam, ten statecznik, ja się musiałem liczyć ze wszystkim, że to będzie taki, wiecie, że nie powiem brzydziej, ale taki wyrąb y, buczący. Buczący, bucząco, brzeczą, brzęcząco, krzyczący, wiecie. No nie, kurde. On pracuje cichutko. On pracuje cichutko. A jeżeli słyszycie teraz jakieś brzęczenie, to wiecie, co to jest? To to jest ta Milady. Yy, tylko tu chodzi o to, że yy, rezonuje ta klapa. No bo wiecie, no oprawa uliczna to jest gitara po prostu. Ona, ona rezonuje, także tak, tak, był z nią film, bohaterka filmu. Wracając do tej lampy, yy, uważam, yy, że jest to, i teraz uwaga, czy macie to samo zdanie? Jest to y, n-, y, najlepszy odbłyśnik, a więc najsprawniejsza oprawa ze wszystkich opraw w kategorii takiej rtęciowe, bezkloszowe. To jest trudna y, klasa, bo jeżeli jest oprawa bezkloszowa, no to wiecie, to to się tu brudzi. Ja uważam, że te odbłyśniki były naprawdę najdłużej w fajnym stanie. Gdzieś w internecie był tutaj jakieś takie zardzewiałe było. Dookoła było ok, tutaj było zardzewiałe i były jakieś dwie dziury wywiercone. Albo jakaś, nie wiem, wcześniejsza, późniejsza wersja, coś, jakiś nakładany jeszcze odbłyśnik. No w każdym bądź razie, no uważam, że to jest najfajniejsza z tych bezkloszowych. E, tutaj jest ta tabliczka. Tak. Zawsze, zawsze zapomnę, wiecie, jak się to pisze. O R Z siedem dwa, myślnik siedem, myślnik dwa. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Rok urodzenia mojej żony.
Wygląda jak szóstka, nie jak zero, jak szóstka moim zdaniem. No. No i teraz tak, ciekawe czy, czy tu by wszedł S T, S T R czterysta. Kurde, powiem wam, nie wejdzie. Nie miałem go nigdy w ręce, ale ośmielam się mówić, że chyba nie wejdzie. Bo ten już jest te takie puszkowe, gdzie nie są wydatne te, te użebrowania, te użebrowania z blach stalowych. One takie są raczej chyba wysokie, co? I w ogóle tak to leci w kwadrat. Bardziej. No ale my tu gadu, gadu. No brakuje tam tego, tego cybanta jednego. No ale to można nawet skądś skombinować indziej. Nawet może i kurde, nie z oprawy. Tutaj takie łączenia. No. Tutaj podkładkę do, do, dorobiłem, że tak powiem. Tutaj łączenie. Ono, gdzie ono przychodzi? Tam przychodzi to łączenie. Dobrze, to odpalimy. Tak, jesteśmy z powrotem. L R F Polamp dwieście pięćdziesiąt. No, w trumience, którą wam pokazywałem przed chwilą, tam przełożyłem co? Yy, już wam mówię co, Torgeon dwieście pięćdziesiąt. A w tym Bojenie też kiedyś był. Jest Philips sto dwadzieścia pięć watów. Rtęciowy na stateczniku stuwatowym. E, moje uwagi, bo e, o tym już też była kiedyś gadka, było mówione, mm, że, że tam jakaś, e, dwie, że dwieście pięćdziesiąt właśnie trumienka, że coś duża moc, trzysta watów, dwieście pięćdziesiąt i współczynnik mocy jakiś taki mały. I pisaliście, że to zależy od, od źródła, od, od statecznika i tak dalej. Niewątpliwie tak. Ale co też zauważyłem, odchyliło się napięcie w sieci do dwieście dwadzieścia trzy wolty. A co to oznacza? Czyli po prostu przypomniało to to napięcie takie, które było dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat temu, dwieście dwadzieścia woltów. No i jakie było, znaczy kiedy było takie napięcie? No w P R L-u. I w momencie jak były dwieście dwadzieścia trzy wolty, To zaraz moc spadła na dwieście siedemdziesiąt watów, a korekcja ym, ym, współczynnika mocy urosła z zero osiemdziesiąt siedem na zero dziewięćdziesiąt jeden. Także no tak jak to mówiliście, tak jak to mówimy, to wszystko ma znaczenie. No i teraz tak. Teraz tak. O, ja tutaj kabel przełożę. Nie wiem, czy to tu będzie widać. Ona się jeszcze rozświeca. A power factor jeszcze zero trzydzieści pięć. To tam jeszcze urośnie. sto sześćdziesiąt sześć watów. dwieście dwadzieścia cztery wolty niecałe. O! To jest ciekawe, bo my to, my to znowu może osiągniemy takie fajne parametry. No ale powiem wam, cieszę się z tej oprawy, że i ten statecznik jest taki cichutki. Czyli to nie jest taki wyrąb. Zużyty wyrąb, który już tak brzęczy jak, nie wiem, dzwonek na okręcie. Takie oprawy, kurczę, posłużą jeszcze. A, jedna rzecz, na którą chciałem was uczulić. Tylko kurde, tego teraz nie wykręcę, bo tego źródła, bo ono jest gorące. Ale jak macie oprawkę E czterdzieści, patrzcie tam sobie też od czasu do czasu do, do środka. Macie nieraz parę takich starych opraw z P R L-u. Porównajcie sobie. Tam wewnątrz tego kołnierza porcelanowego jest kołnierz, bo ja wiem, mosiężny. Tu jest taki izolator powietrzny między porcelaną i tym kołnierzem metalowym, do którego nagwintowanym, do którego jest źródło wkręcane. Dlaczego to mówię? Miałem tutaj problem z wkręceniem, z wkręceniem źródła. Ono się wkręcało jakby na dwie raty. Płytko, opór i trzeba było z wyczuciem i dało się głębiej wkręcić. Ja sobie patrzę, o co tam chodzi. Tam zobaczycie, e, tam jest taki e, wpleciony, jakby to powiedzieć, w tą właśnie tuleję metalową, w ten kołnierz, taki drut chyba stalowy w kształcie litery takiej skwadraciałej litery U. I to ma za zadanie też tak troszeczkę, byśmy powiedzieli, sprężynować, żeby to źródło się samo, powiedzmy, może nie wykręciło.
I on, on siedzi generalnie w takich wycięciach. Jak sobie to zobaczycie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Mi jeden boczek tego drutu, już blisko jednego z końców, wyskoczył jakby z tego rowka. I ten drut, on się tak po prostu jakby kantnął, jakby to powiedzieć. I wziąłem y, szczypce Sigera i bez problemu to wstawiłem na swoje miejsce. Nic nie rozkręcałem, a myślałem, że to będę rozkręcał, ale nic nie, nie rozkręcałem. Już fajnie wchodzą źródła. Bo to, bo to kilka razy próbowałem, już wkręca się elegancko. Także no, trzeba też czasami na takie detale zwracać uwagę. No i żeby nie przeciągać, bo jest kurczę szesnaście minut filmu, jeden przecinek trzydzieści dwa ampera, power factor zero przecinek dziewięćdziesiąt, moc dwieście sześćdziesiąt osiem watów, dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dwieście dwadzieścia trzy wolty, to jest to, co, to, co ja mówię. jeden przecinek trzydzieści jeden ampera. Ja nie wiem, czy o tym była gadka, no to kurczę, najwyżej się powtórzę. Najwyżej się powtórzę, yy, że tego typu miernik, on to troszeczkę inaczej mierzy. Bo rtęciówka dwieście pięćdziesiąt ma dwa piętnaście ampera. Generalnie yy, na przykład siedemdziesiątka sodowa czy metalohalogenkowa ma chyba zero przecinek sześć ampera, a ma mieć jeden amper, czy tam zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem. Generalnie ten miernik, nie wiem, co on mierzy, jeżeli chodzi o prąd, ale on zaniża właśnie układy takie wyładowcze ze, ze statecznikiem. No właśnie tak jak mówimy, nie wiem, co on dokładnie mierzy. Chyba że on mierzy nie źródło, tylko całość i, i to się jakoś tak um, uśrednia. No nie wiem, czy tego źle nie mówię, że to się tak uśrednia w takie, w takie, w takie coś. To tyle. Cieszę się, że mam tą oprawę w swojej kolekcji. Cieszę się, że mogłem wam opowiedzieć o tej oprawie. Yy, I na koniec tylko powiem jedną rzecz. Myślałem, że O R Z siedem dwa jest większa. Że to jest taki naprawdę, że to jest taka naprawdę duża umywalka. No to nie jest, to jest maleńka umywalka. <laughs> No, pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.